Znany adwokat Waldemar G. zeznał w prokuraturze, że Zbigniew Ziobro osobiście załatwiał dla niego pieniądze z Funduszu Sprawiedliwości. Zapewniał przy tym, że to on decyduje o tym, na co te środki zostaną przeznaczone. Dlaczego to takie ważne? Ponieważ Waldemar G. to prawnik blisko powiązany z PiS, który między innymi reprezentował rząd Morawieckiego przed europejskimi trybunałami. Z kolei w kwietniu tego roku został zatrzymany przez C B A i zdecydował się na współpracę z organami ścigania. Do aresztowania sześćdziesięciopięcioletniego Waldemara G. doszło na polecenie zamiejscowego Wydziału Prokuratury Krajowej w Rzeszowie. Prawnik miał zażądać od rodziny swojego klienta pięćdziesiąt tysięcy złotych za uzyskanie odmownej decyzji sądu o tymczasowym aresztowaniu. Ponadto powoływał się na wpływy w wymiarze sprawiedliwości i dodatkowo miał zażądać kolejnych dwieście tysięcy złotych. A to prokuratura potraktowała jako usiłowanie doprowadzenia do niekorzystnego rozporządzenia mieniem. Jak wynika z ustaleń Gońca, adwokat wpadł, ponieważ został nagrany, gdy składał korupcyjną propozycję. Agenci C B A zatrzymali Waldemara G. w Warszawie, a następnie przewieźli go do prokuratury w Rzeszowie, gdzie został przesłuchany. Sąd na wniosek śledczych zdecydował się zastosować wobec niego tymczasowy areszt. Grozi mu nawet osiem lat więzienia i zapewne to skłoniło go do pójścia na współpracę z organami ścigania. Waldemar G. wciąż przebywa w areszcie, ale Goniec ustalił, że adwokat zdążył już złożyć obszerne zeznania, między innymi na temat Funduszu Sprawiedliwości. Obciążył nimi bezpośrednio byłego ministra sprawiedliwości i prokuratora generalnego Zbigniewa Ziobrę. Waldemar G. opowiedział w prokuraturze, że najpierw próbował za pośrednictwem wiceministra sprawiedliwości Marcina Romanowskiego załatwić pieniądze z Funduszu Sprawiedliwości na jedną z parafii. Romanowski odmówił, dlatego adwokat postanowił osobiście skontaktować się w tej sprawie ze Zbigniewem Ziobrą. Jak wynika z dalszych zeznań w trakcie bezpośredniego spotkania, Ziobro miał zapewnić Waldemara G., że spełni prośbę o przekazaniu pieniędzy na wskazaną przez adwokata parafię. Jednocześnie zaznaczył, aby w takich sprawach zawsze zgłaszał się do niego, to jest Zbigniewa Ziobry, gdyż to on decyduje o tym, na co zostają przeznaczone środki z Funduszu Sprawiedliwości. Jak twierdzi jeden z naszych informatorów, są to zeznania przełomowe, gdyż po raz pierwszy tak bezpośrednio wiążą Zbigniewa Ziobrę z aferą wokół Funduszu Sprawiedliwości. A to z kolei może otworzyć prokuraturze furtkę do postawienia mu zarzutów kierowania zorganizowaną grupą przestępczą w Ministerstwie Sprawiedliwości. Przypomnijmy, że wcześniej o roli Zbigniewa Ziobry w tej aferze mówił też Tomasz Mraz, były dyrektor Funduszu Sprawiedliwości w czasach rządów Zjednoczonej Prawicy. Stwierdził nawet, że Ziobro ustanawiał limity na pieniądze, które członkowie jego partii mogą wydawać w trakcie kampanii wyborczej z Funduszu Sprawiedliwości. Nasze ustalenia dotyczące Waldemara G. chcieliśmy potwierdzić w Prokuraturze Krajowej.
Choć śledczy nie chcą informować o szczegółach, to potwierdzili nam, że protokół z wyjaśnieniami Waldemara G. wpłynął do prokuratorów prowadzących śledztwo w sprawie nieprawidłowości w Funduszu Sprawiedliwości. W tej chwili śledczy weryfikują treść tych wyjaśnień, a Waldemar G. zostanie przesłuchany jako świadek w toczącym się w tej sprawie postępowaniu. Sam Waldemar G. to niezwykle barwna postać. W momencie zatrzymania pełnił on funkcję rektora Europejskiej Wyższej Szkoły Prawa i Administracji w Warszawie. Jednak od dekad jest mocno związany ze światem polityki. W ostatnich latach był między innymi pełnomocnikiem rządu Mateusza Morawieckiego w Trybunale Sprawiedliwości Unii Europejskiej. To on w imieniu polityków Zjednoczonej Prawicy toczył boje w T S U E w sprawie reform polskiego wymiaru sprawiedliwości. Waldemar G. nie stronił przy tym od występów medialnych i ostro krytykował decyzje unijnych trybunałów. Nazywał je farsą, porażką, a po tym, gdy odmówiono Polsce wypłaty pieniędzy z K P O, stwierdził nawet, że Komisja Europejska ma krew na rękach.
Komisja nie potrafiła należycie uzasadnić, nie wydała negatywnej oceny i mimo że była zobowiązana y, doprowadzić do wypłaty Polsce zaliczki do końca dwudziestego pierwszego roku, nie zrobiła tego. Przypomnijmy później, co się działo. dwudziestego czwartego lutego, czwartek dwudziestego drugiego roku, zbrojna napaść Rosji na Ukrainę i kto pierwszy wyciąga rękę do Ukraińców? My. Gdybyśmy wtedy dostali tą zaliczkę, która bezprawnie została zablokowana i których pieniędzy do tej pory nie dostaliśmy, więcej Ukraińców moglibyśmy uratować, moglibyśmy więcej im pomóc, uratować ich życie. Komisja Europejska ma krew na swoich rękach. Statystycznie można wyliczyć, ile Ukraińców z tego powodu, że, że nie mogliśmy jeszcze więcej, chociaż i tak najwięcej spośród państw Unii Europejskiej pomagaliśmy, moglibyśmy pomóc.
Choć Waldemar G. w dwa tysiące dwudziestym roku zrezygnował z funkcji pełnomocnika rządu w T S U E, to do końca rządów Zjednoczonej Prawicy przygotowywał analizy prawne dla Ministerstwa Sprawiedliwości kierowanego przez Zbigniewa Ziobrę. Adwokat był też blisko związany ze środowiskiem Radia Maryja i ojca Tadeusza Rydzyka.
I myślę, że w Kościele powinniśmy się nie bać i upominać się o sprawiedliwość. O prawo właściwe i o sprawiedliwość. Tak jest.
Wykładał nawet na należącej do redemptorysty Wyższej Szkole Kultury Społecznej i Medialnej w Toruniu. Założył tam szkołę podyplomową pozyskiwania funduszy unijnych.
To, że ksiądz zgrzeszył, no zgrzeszył, no a kto? A kto nie ma pokus? Niech się pokaże. Jedna jest tylko Maryja.
Przed laty Waldemar G. współpracował też z ówczesnym prezydentem Warszawy Lechem Kaczyńskim. Był autorem opinii prawnej, na podstawie której Rada Miasta Warszawy przyjęła uchwałę o oszacowaniu strat materialnych poniesionych przez stolicę w czasie drugiej wojny światowej. Sporządzał również opinię w sprawie polskich praw do reparacji od Niemiec, a także o bezprawności projektu gazociągu Nord Stream. Co ciekawe, Waldemar G. był też w przeszłości doradcą politycznym Andrzeja Leppera i Samoobrony. Wiosną dwa tysiące siódmego roku został nawet kandydatem tej partii na członka Kolegium Instytutu Pamięci Narodowej. Natomiast w wyborach parlamentarnych w tym samym roku bezskutecznie ubiegał się o mandat poselski z listy Polskiego Stronnictwa Ludowego. Warto dodać, że to właśnie Waldemar G. złożył latem dwa tysiące ósmego roku doniesienie do prokuratury na nieprawidłowości w akcji C B A w Ministerstwie Rolnictwa. Zapoczątkował tym samym tak zwaną aferę gruntową, która finalnie doprowadziła do upadku pierwszego rządu PiS. Czy w tym wypadku jego zeznania również przyczynią się do kryzysu w partii Jarosława Kaczyńskiego? Tego zapewne dowiemy się w najbliższych miesiącach. Biorąc pod uwagę polityczne konotacje, wiedzę i wagę wyjaśnień Waldemara G., może być on jednym z najcenniejszych świadków prokuratury. Drodzy Państwo, bardzo gorąco zachęcam do subskrypcji naszego kanału na YouTubie. Wciąż robi to tylko niewielka część z Państwa. A im więcej subskrypcji, tym my dla Państwa możemy robić lepszy kanał i ciekawsze programy. Także jeszcze raz bardzo gorąco zachęcam do subskrypcji i z góry za to dziękuję. Mateusz Baczyński, do zobaczenia.